Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj zrobimy rakiety z torebki do herbaty. Przy czym nie mogą być to zwykłe herbaty, zwykłe torebki. Torebka musi być pap...
A, to jest mega łatwe.
Mega łatwe, tak, ale i mega fajne.
No wiem.
Tore... Torebka musi być w pełni papierowa, nie może być plastikowa. I tutaj na zgięciu nie może być sprasowana, musi być zwykła, prosta. Trzymaj, Tymek, torebka dla ciebie.
Torebeczka.
Torebeczka. Co robimy, Emi, na początek?
Zabieramy talerzyk i odcinamy to, co jest u góry.
Trzymaj, Tymek, nożyczki dla ciebie.
Od tutaj.
Przepraszam, nożyczki dla mnie.
A je, co odcinamy?
Tutaj ten trójkącik, który jest na górze, trapezik tak naprawdę.
To nie tnę.
Ucinamy.
Nie
Nożyczki.
To trzymaj porządne nożyczki.
umiem.
Te nożyczki usuń.
To trzymaj moją. A pięknie ci idzie, co mówisz, że nie umiesz. Dobra.
O, i później to wsypu-, wsypujemy, wysypujemy to.
Mm. Oknęły ręce. G, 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 g.
Ale musisz rozłożyć, Tymek, tą naszą torebkę, żeby się ładnie, ładnie wysypało.
Nie mogę.
To może dajmy to na środek, na nasze...
I wsadzić tu paluszki. I żeby tutaj to było równe.
Równe? Ale mi jest nierówne.
Zaraz wyrównamy, spokojnie. Potrzebujemy zrobić taką papierową rureczkę z naszego woreczka po herbacie.
A
No, pięknie. Teraz wsadź tam palec do środka.
I musimy zrobić tak, żeby to stało.
Delikatnie, żeby nie rozerwać.
W ten sposób.
Tak, najlepiej wsadź dwa, patrz, tak jak ja.
no wiem, próbuję, ale nie mogę.
Zabierzemy miseczkę z naszego...
Mogę go podpalić?
Nie, czekamy, podpalimy po kolei. Czekamy na Tymka.
Ja pierwsza.
Czekaj, bo Tymek ma, musimy...
I potrzebujemy zapalniczkę.
Tak wygląda to, co, co, to, co to jest.
O, zapalniczka.
Co to jest?
Palącą się zapalniczkę.
Dobra, to jest herbatka, Tymku.
Tak wygląda herbatka.
Uwaga! Herbatka, uwaga, podpalamy. Czekaj, mi podpala pierwszą.
Tatusia mojego. To poleci potem do góry.
Ta jest.
Uważajcie, że nie, po, nie, nie poparzy się. I poleciało.
Poleciało. Pod sufit. Dobra.
Ja chcę teraz podpalić swoje.
Ale to nie puszczamy z naszego, z tego?
Ja chcę podpalić swoje.
Dobra. Podpalisz swoje. Czekaj.
Leci ogień!
Już mi.
Ui.
O, to
Dobra.
Wsadzić mi to dać na środek?
spadło wcześniejsze.
Dobra, czekaj.
Teraz ja podpalam swoje.
Proszę.
O!
No, jedziesz. Tylko od góry trzeba podpalić. No i pięknie.
Mm.
I już.
Tą zapalniczkę da się wysuwać?
Tak, ona jest taka sprytna, że da się wysuwać.
Jeszcze jedno.
Poleciało. Dobra?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy latające coś tam. Żeby zrobić latające takie coś z ym, herbaty, to trzeba mieć herbatę, która tutaj nie ma takiego złączonego.
Herbata, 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 herbata. To moja. Urwałem to.
I trzeba na początku uciąć tutaj, tam gdzie jest sznurek.
A nie wiem, jak Jak to tam jest sznurek? Ja widziałem tyle.
No tak. I wysypać to wszystko. Masz. I to wysypać herbatę z tego.
G, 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 G.
I wziąć dwa palce i tak porobić, żeby było tak o. I to postawić i zapalić.
Idzie na ślub. A tak to jest to zadziała?
Nie. I do sufitu.
Ui.
Wyrzec z tego dym. Popiół.
Jaki dym?
Popiół. Najzwyczajniejszy popiół. Masz. Podpalaj. Po co tak robisz? Zostaw to.
Ding.
Leci! Będzie trzeba potem umyć włosy. Jeżeli to spadnie na włosy.
Teraz na pewno jest ładnie.
Kaptur sobie założę. Mm.
Zastanawiali się, co się stanie, jak taką całą podpalimy tutaj, a ja podpalę stąd i będzie takie coś.
Tu.
Zobaczymy. Dawaj, dawaj mi to. I, i.
Tak. Co się stało?
Nie, nie. Nie.
<laughs> Urwało się.
To trzeba.
Spaliłaś herbatę.
O nie. Tak?
Spaliłeś herbatę.
Już się do niczego nie nada.
Daj.
I nic urwało. Dobry sposób na urwanie nici. No nie z tego wyjdzie jakaś gorąca herbata. Albo ble herbata.
Albo spalona herbata.
No, nie sypujcie tego do, do wody. I nie róbcie z tego herbaty, bo to już jest zepsute. Chyba.
Co się z tym dzieje?
O nie.